Mister Hajs!
Potraficie korzystać z życia? To jak półtora miliona ludzi zarejestrowanych na Vivus kropka p l!
Żeby zbudowali schody. O, takie zwierzęta. Kodeks honorowy zabrania wojownikom budowania czegokolwiek. A nikt nie chciał być chłopem. Zaczynam powoli żałować. Chwileczkę. A na co kodeks honorowy zezwala chłopom? Na wszystko. Bo ja masz to ja chcę być chłopem. No co ty tu tam przestaniesz być wtedy szlachcicem? A w dupę se wsadź tego szlachcica. Tego nie wolno, bo kodeks, tamtego nie wolno, bo kodeks, sram tego nie wolno, bo choroby weneryczne, k***a jego masz dziewczynki też dla ludzi. Dole wracam na rolę i wam też radzę zrobić to samo, jeżeli wam życie miłe. Hm. W sumie ma rację. Co ty znasz szlachcice, że zaraz zdechniemy z głodu. Kodeks honorowy zabrania wojownikom zbierania pożywienia. Nie. Dopiero trzy go...
D J Bocianus.
Kodeks honorowy!
D J Bocianus.
Co o tym mówi nasz kodeks honorowy? Chwileczkę. W sumie ma rację. Co ty znasz szlachcice, że zaraz zdechniemy z głodu. Kodeks honorowy zabrania wojownikom zbierania pożywienia. Kodeks honorowy!
Weź pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy złotych i spłać ją nawet w sześćdziesiąt jeden dni.
Hajs leci!
Sprawdź na vivus kropka p l. R R S O zero procent, całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Mua, mua, mua.